Cześć, Bronek.
Witam. Filip.
A ty jesteś duży w ogóle, kurwa.
O.
Ja pierdolę. Mercedesem S-klasą jeździ, nie Skodą.
O, może jednego dnia.
No, myślę, że powinien nadejść ten dzień, bo tutaj jest, jesteś taki nieforemnie za duży, wiesz, jak tak się wchodzi, kurwa.
Ej, ale faktycznie... Faktycznie wyglądasz... Ja, jak, jak Bronek na kacu, kurwa.
Dobra, cicho, weź mu nie wrzucaj, bo zaraz zajebie i nas wyrzuci z tego samochodu.
Faktycznie, dobra.
Ty ile ty masz wzrostu?
dwieście osiem.
Przecież ty masz spokojnie z kilka metrów. <laughs> Bo oglądasz blog ekipę?
Pewnie, że tak.
No. Tam był pamiętasz ten odcinek, co Prokop jebał tą siostrę od Wojtasa i Wojtas musiał wykurwić i powiedział, kurwa, on ma z kilka metrów.
Było coś takiego, no. Tak, było coś takiego.
<laughs> Jeszcze nie zdążył z krzesła wstać, już mi wysprzęglił w ryja zresztą. <laughs> Jakie zrządzenie losu, że królową Jelni jest siora od Wojtasa, nie?
Ja ogólnie jestem fanem y, twórczości Walaszka, także no.
Wolasz, kurwa, my też.
Uwielbiam. Ostatnio właśnie wyda ten...
Pewien mędrzec uraził się inny.
<laughs>
Kurwa, stary, zaraz możemy sprawić, że to będzie bardzo zabawny przejazd. Zamiast penisa. I miał ich kilkanaście. Kurwa, nie, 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 nie odzywam się. Ale nie, my też ogólnie, my też bardzo szanujemy twórczość Walaszka.
Bardzo szanuję.
Uważam, że co on nie zrobi, to jest złoto jak chuj, nie?
Tak, naprawdę, nie. On tak zajebiście się odnosi do wszystkiego, co się dzieje, oby.
Ale weź... No, ale w ogóle, że jak coś może zrobić tak bardzo po chuju i to jest tak dobre, nie?
Tak.
Że to jest zrobione tak typowo na trzydzieści procent, nie więcej, kurwa, na takie dwa naciągane i chuj, że jest dobre.
Tak. A Egzorcystę oglądaliście?
Też oglądamy, no.
No teraz właśnie czwarty sezon wyszedł.
Teraz jest, jesteśmy właśnie, jesteśmy właśnie w trakcie oglądania, także nie spoilerujmy w razie czego.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie.
Jesteśmy w połowie, ale no, no, jakby Walaszek jest jak Zelmer, on nie zawodzi.
Tak.
<laughs> Blok Ekipa właśnie, kurwa, czy tam, czy tam ten Egzorcysta. Jeszcze teraz wychodzi taka nowa produkcja epickie, <laughs> epickie przygody kapitana Futerki.
Tak, fuszerki, no.
To też jest złoto jak chuj w ogóle. Kurwa mać. I kurwa mać. Poszliśmy do żabki, kupiliśmy sobie po Imperatorze, a Imperator ma dwanaście procent i z puszki smakował jak gówno.
O kur...
Dziki.
Jakby to powiedział Walaszek. Może i tanio, ale za to smakuje jak gówno. Złoto.
Jeszcze by nie dojechali, nie? Ale ja już uważam, że to jest najpiękniejszy przejazd taki <laughs> Uberem w życiu. Jadę na ślepo. Wojtas Rura. sto dwadzieścia w zabudowanym. Ja się cieszę.
A chcecie wodę ogólnie?
Cieszę ma... O kurwa, zajebiście, dawaj pewnie.
Nie otwarta, czy zimna?
Ja pierdolę, ale ty się, ale nas uratowałeś.
O kur...
Nie dość, że przyjechał swoim samochodem.
To jeszcze wodą po gościu, no nie no.
No trzeba pomagać swoim, kurde.
Trafiło, trafiło się jak chuj, serio. Ja uważam, że wszystko, co wychodzi spod ręki Walaszka, jest zajebiste.
A... Tak, to prawda.
I to nawet tak nie pierdolę sobie tego, tylko to naprawdę jest kurwa dobre, nie?
To znaczy, jako takie.
Jak można zrobić tak, tak tanim kosztem, kurwa, i tak dobre, no przecież to jest...
Tak, no. To jest humor, który, to jest humor, który idealnie trafia do mnie, naprawdę.
Ja pierdolę. No. Dla mnie też, właśnie cała blok ekipa, cały egzorcysta, ten kurwa epickie, <laughs> epickie przygody kapitana Fuszerki. Wszystko, co on zrobi, to jest dla mnie taki rozpierdol.
Domino, debilu, zostaw tą strzelbę!
Marcinek, Marcinek.
Marcinek, Marcinek.
Marcinek, Marcinek, Marcinek.
Szefie, to może jakaś premia mi się teraz należy?
Przecież robisz za darmo.
Ano, ano tak.
Belok Cfel.
No i fantazja, fantazja.
<laughs> I wszystko jasne. Mi się podobało w ogóle, że zaczyna się jakaś akcja. Koniec amunicji. <laughs> Chuj, nie?
Koniec amunicji.
Spierdalamy. To, że nikt mi nie będzie robił za przeproszeniem, za przeproszeniem.
Tylko że wyszło najpierw trzy sezony.
W chuja!
Znaczy tych sezonów jest ogólnie siedem, no bo wyszły trzy sezony tak oddzielne, a potem...
Egzorcysty i trzy sezony Bogdana Bo Bolera, nie?
No i, no, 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 no i cztery właśnie, no, cztery dla Netflixa wyszły.
Cztery, cztery już, no.
Także dużo tego jest.
Kurwa.
A patrz teraz, zawsze i wszędzie.
Straż piekła jebana będzie zawsze i wszędzie.
Teraz piekła jebana będzie.
Teraz piekła jebana będzie.
Kurwa, nie mogę, nie?
Nie no, chłopaki, złoto, nie?
Nie wierzę, ja mam, ja powiem wam, że ja cały czas mam wrażenie, że mi się to śni wszystko.